Jesteśmy na gali finałowej wyborów Miss Warszawy 2020. Czy masz już swoją faworytkę?
Mam takie trzy moje typy. Oczywiście jeżeli chodzi o wygląd, bo na razie nie miałam okazji poznać dziewczyn osobiście albo przekonać się, jakie mają zainteresowania, co studiują. Właśnie tego jestem bardzo ciekawa. Ja stosuję taką zasadę, że trzeba przyciągnąć wyglądem, natomiast zatrzymać charakterem i będę bardzo dużą uwagę właśnie zwracała na to, co dziewczyna studiuje, czym się interesuje, jakie ma plany na przyszłość.
Nie ma co ukrywać. W Polsce mamy wiele konkursów wyborów Miss, natomiast dzisiaj mamy jeden z najważniejszych, ponieważ konkurs dotyczy Miss Stolicy Polski. Jeżeli chodzi o Miss Stolicy Polski, jaka ona powinna być twoim zdaniem?
Myślę, że jeśli chodzi o urodę, to powinna być typowo polska, słowiańska. Więc nie ukrywam, że moje faworytki to zawsze są blondynki. No myślę, że powinna być to dziewczyna, która studiuje jakiś fajny kierunek, która ma jakieś pasje, zainteresowania. Zresztą no, chyba reprezentantka każdego rejonu musi być na wysokim poziomie.
Jeżeli chodzi o znajomość języków obcych,
Tak, tutaj właśnie ta kwestia też jest, myślę, bardzo ważna.
nie mogę ciebie nie zapytać, jak ty odnajdujesz się w tym trudnym okresie, jak przetrwałaś tą kwarantannę pandemii COVID-19? Co robiłaś w tamtym okresie?
Przerzuciłam się na treningi domowe. Dużo planowałam na przyszłość. To, czego nie mogłam robić, w tamtym momencie odłożyłam na później, a starałam się jakby stworzyć sobie nowe opcje, które mogę robić w domu. I tak jak wcześniej bardzo dużo jeździłam po klubach, praktycznie co tydzień grałam w klubie jako DJ Slavik. No tak wiadomo, naturalnie ta opcja na jakiś czas odpadła. Więc bardziej skupiłam się na moim koncie na Instagramie, zaczęłam robić więcej kampanii, więc właśnie poszłam w tę stronę. No a razie DJ-ka, za którą bardzo tęsknię, musi poczekać.
A co nowego u ciebie obecnie słychać? Jakie są plany zawodowe jeszcze na ten rok?
Mam nadzieję, że uda mi się wydać jeden singiel. Cały czas pracuję w SKTV, oprócz tego projektu Imprezka, który z naturalnych przyczyn realizowany chwilowo nie jest. Mam jeszcze dwa inne programy, które cały czas nagrywam. Co jeszcze? Niedawno się zaręczyłam. Tutaj mój wybranek.
No właśnie, pochwal się, może wybranka poprosimy również tutaj do kamery, aby widzowie mieli okazję poznać. Od jak dawna jesteście ze sobą? Od kilku miesięcy, tygodni, dni?
Zaraz rocznica. Rocznica się zbliża.
Czyli pierwsza rocznica czy miesięcznica?
Tak, pierwsza rocznica.
Jak wam się układa się w związku? Czy nie kłócicie się na co dzień?
Drobne kłótnie się zdarzają, ale są bardzo krótkie i po pogodzeniu kochamy się jeszcze bardziej.
Tak, no mamy wspólne pasje, wspólne zajawki. Ja jestem raperem, więc po części to się łączy z pasjami Oli, z zawodem Oli, więc fajnie się dopełniamy po prostu.
Na samo zakończenie, ostatnie pytanie, czy po raz pierwszy jesteś na takiej gali, na takim konkursie wybory Miss Warszawy 2000, w tym roku oczywiście 2020, a w poprzednich edycjach czy miałeś okazję być?
No nie, bywałem na przeróżnych eventach, ale jeszcze na Miss nie miałem okazji, więc to będzie mój debiut.
<laughs> Debiut, debiut na Miss. <laughs>
A twoim zdaniem Miss Warszawy powinna czym się wyróżniać? To samo pytanie, które zadałem przed chwilą Oli.
Nie wiem, według mnie no naturalną urodą na pewno. To w to bym celował. No i to tyle, to taki wyznacznik.